Jesteśmy dzisiaj na sesji razem z Kają Wolińską, e, która jest florystką. E, wpadłyśmy na pomysł wykorzystania żywych kwiatów do stylizacji. Nasza modelka dzisiaj ma gorset z żywych kwiatów. Wygląda to naprawdę niesamowicie. Ale tak jak teraz właśnie rozmawiam z modelką, zastanawiamy się, jak ten urok, delikatność kwiatów pokazać. No i na pewno jest tutaj ważne pozowanie. Nie będziemy tutaj robić bardzo takich póz wymyślnych, bardzo takich przerysowanych, tak jak to najczęściej jest w sesjach fashion, gdzie modelki naprawdę stoją w takich nienaturalnych pozach i to wtedy wygląda dobrze, ale to jest inna sesja, prawda? Tutaj mamy pokazać delikatność, zmysłowość, romantyzm. Główną rolę będą odgrywały dłonie, bo raz, że Alicja ma ładne, delikatne dłonie, mamy piękną fryzurę, makijaż, tutaj ten gorset, więc musimy gdzieś tutaj pozować w tych rejonach, prawda? Nogi nam, prawda, wyłączamy całkowicie, bo ich nie będzie widać na zdjęciach, będą to głównie portrety. I pierwszą taką pozą, którą polecam tak naprawdę w każdej sytuacji, jeżeli mamy portrety robione blisko, ciasne kadry, to jest po prostu pod, podłożenie sobie rączki o tak i delikatnie tutaj dłonią, tylko nigdy, zobacz Alicja, nie, nie będziemy robić tak, prawda, na wprost, bo to z dłoni wychodzi taki placek. Dłonia na bok, prawda, żebyśmy, ja, żebym ja w obiektywie widziała dłoń tutaj bokiem. Podeprzesz się tutaj i delikatnie tutaj, czy włosy, czy gładzimy się lekko po policzku, to wprowadzi taką, wiesz, delikatność, zmysłowość. Także teraz sobie właśnie z taką pozą rozpoczniemy sesję. Mam jeszcze pomysł na dwie pozy, ale to później. Druga poza będzie dosyć specyficzna, ponieważ na początku może nam się wydawać, że zamknięte ramiona tworzą, tak jak w mowie ciała, złudzenie, że osoba jest zamknięta w sobie, niechętna do kontaktu z drugim człowiekiem. Natomiast przy tej stylizacji takie zamknięte ramiona stworzą tak jakby poczucie takiej niewinności, delikatności, może troszeczkę le- lekkiego lęku przed jakby może nie światem zewnętrznym, ale stworzy taką dziewczęcość, taką kruchość, delikatność, prawda? Te ramiona troszeczkę tak jakby może e, mm, chowały się w sobie, ale to nie jest w negatywnym znaczeniu, prawda? E, pojawią nam się pięknie e, obojczyki. To jest bardzo e, cenna uwaga, bo dużo dziewczyn, dużo modelek właśnie chce wyeksponować tutaj e, szczupłą sylwetkę, obojczyki i w takiej pozie one jeszcze bardziej wychodzą.
Dodatkowo mamy gorset z kwiatów, więc taka zamknięta poza też nam troszeczkę skupi uwagę na to, z czego jest tutaj dekolt, prawda, przód ubrania, jakiekolwiek by ono nie było. Więc teraz sobie właśnie zamkniemy tak ramiona, prawda, tak jakbyś kołysała dziecko. Pojawią nam się pięknie obojczyki, jest wrażenie takiej, prawda, kruchości, dziewczęcości. Jeżeli mamy jakąkolwiek spódnicę rozkloszowaną, to nie polecam e, takiej pozy, którą zazwyczaj modelki odruchowo wykonują, czyli łapią i o, trzymają, prawda? Najgorzej to już w ogóle z dwóch stron, to mamy, prawda, e, tańce ludowe i, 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 i na, a nie o to nam chodzi. Jeżeli mamy, prawda, tak jak tutaj, spódnicę z delikatnego materiału, szeroką, to najlepiej ją po prostu rozłożyć, e, tak żeby pokazać też jej urok cały. I delikatnie ręce, tak jak, prawda, baletnica, delikatnie połóż tak na wysokości ramion, tak jak tutaj, bokiem rączka. Delikatnie po prostu, bokiem, o tak o, żebym ja widziała bokiem do obiektywu. Delikatnie po prostu tak położyć na, na tej spódnicy i, i tak naprawdę to już będzie e, bardzo fajna poza, delikatna, zwiewna e, i, i do wszystkich takich rozkloszowanych spódnic wystarczająca. Nie łapmy na pewno e, pełną dłonią e, tkaniny. Zazwyczaj na sesji mamy wizażystkę i fryzjera na miejscu, ale dzisiaj sesja była dosyć e, spontaniczna. E, fryzura, <laughs> fryzura była wykonana już w salonie fryzjerskim, tak samo jak makijaż w salonie kosmetycznym. Dlatego dzisiaj wizażystką jest Kaja. Dzisiaj wizażystka, tak.
Chyba właśnie zostałam zwolniona.
<laughs>
Ładnie. No jeszcze tu sobie e, z górnej wargi troszeczkę.
Że dzisiaj mamy florystkę i wizażystkę w jednym, ale dobrze sobie daje radę.
Dobra, no. Dobra, okej, dziękuję.
Dobrze, że ja nie muszę tego robić. Teraz Alicja zrobi pozę, którą praktycznie w dużo dziewczyn podczas różnych sesji może wykonać. Ona jest również bardzo dziewczęca, zmysłowo delikatna i również dotyczy pozowania rąk. Prawda? Tutaj jednak one odgrywają główną rolę dzisiaj. Bierzemy sobie rączki, prawda, i delikatnie, tak jakbyśmy się trochę chciały tak pogłaskać, paluszki luźno, nigdy sztywne. Delikatnie tak się, prawda, tutaj dotykamy. Można trochę bardziej przychylić, trochę do siebie, ale tutaj Alicja już widzę sobie dobrze daje radę. O, i patrz się gdzieś tam w dal.